Hello, hello! Wracam do nagrywania recenzji. Bardzo intensywne życie tutaj, odkąd jestem w Warszawie. Latam od pracy do imprezy, że tak <laughs> powiem, więc robię taką dodatkową pracę, jaką jest właśnie YouTube i jednocześnie moją rozrywkę. Mam po prostu <laughs> najmniej czasu. Dzisiaj będzie recenzja. Recenzja produktu chyba jednego z najsłynniejszych produktów na świecie wręcz, a mianowicie MAC Face and Body Foundation. Ja mam go tutaj, ten, który będę testować w wersji tej większej, czyli 120 ml. On jest dostępny również w wersji mniejszej, bodajże 50 ml. Tutaj ta większa to jest 150 zł, mniejsza 120, 130, coś takiego. Zakres kolorystyczny jest bardzo, bardzo szeroki, natomiast <laughs> tutaj niby jest tego dużo do wyboru tych odcieni, więc można by pomyśleć, że są to odcienie naprawdę dla każdego i każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast jest taka dziwna sprawa w związku z tym. Jest to najjaśniejszy w gamie kolorystycznej odcieni N, czyli neutralnych, ponieważ to jest 1N. Natomiast on chociaż teoretycznie powinien być najjaśniejszy, <laughs> moim zdaniem w dalszym ciągu bardzo ciemny. Ja nie jestem jakoś bardzo jasna, nie jestem jakąś bladolicą, porcelanową cerą, a i tak on jest dla mnie, moim zdaniem, z tego co widzę po prostu na tym, po tym jak używam na innych i co widzę na dłoni, jest po prostu zbyt ciemny. Nie wiem, możliwe, że po nałożeniu to się jakoś tam zniweluje, może on się po prostu jakoś lepiej wtopi w tą cerę, w ten koloryt jakoś tam, no nie wiem. Natomiast jeśli nie, to troszeczkę tego nie rozumiem, ponieważ jeśli mamy tyle odcieni do wyboru w gamie i są to odcienie, które są sprzedawane w Polsce, więc powinny być dedykowane Słowiankom, no to nie wiem, no to powinny być to takie też odcienie, które będą dla osób bardzo jasnych, tak? Owszem, jest do wyboru także taki odcień white, czyli po prostu najzwyczajniej biały, natomiast on nie jest niestety dostępny w Polsce. Był kiedyś na stronie, teraz już nie jest, więc tego także nie rozumiem, bo byłoby dla mnie to zrozumiałe, gdyby właśnie można było zakupić taki produkt, który będzie oczywiście nam rozjaśniał, tak? Jakieś ciemniejsze właśnie odcienie. Ale on nie jest dostępny, więc jakby jesteśmy dosyć mocno ograniczeni. Tyle o kolorze. Jeśli chodzi o sam podkład, jest to podkład moim zdaniem bardzo niedoceniany przez osoby, które nie zajmują się makijażem profesjonalnie, ponieważ jest to najsłynniejszy podkład właśnie dla profesjonalistów. Najczęściej profesjonaliści przy sesjach zdjęciowych chociażby sięgają właśnie po ten podkład, dlatego coś w tym musi być, tak, że skoro profesjonaliści po niego sięgają, to najchętniej i zawsze to znaczy, że musi być dobry. Więc nie sugerowałabym się po prostu opiniami, które widnieją powiedzmy na wizażu, bo są one przeważnie dość negatywne. Jednak moim zdaniem wynika to właśnie z tego, że po pierwsze, kobiety nie bardzo zdają sobie z tego sprawę, co kupują za produkt, jaki podkład to jest. Druga sprawa, że jest to kwestia po prostu nieumiejętnego jego używania, ponieważ ja również jestem w nim zakochana, jeśli chodzi właśnie o makijaż do sesji zdjęciowych na przykład. Ponieważ on pełni taką rolę Dając wykończenie takie, jakie żaden inny napotkany przeze mnie produkt na rynku nie daje. A mianowicie chodzi o to, że on ma przede wszystkim jakby ujednolicać koloryt skóry. On, <laughs> broń Boże, nie jest do zakrywania jakichś większych niedoskonałości. Do tego po prostu muszą służyć inne produkty typu kamuflaże lub korektory. Jeśli ktoś ma jakieś mocne problemy z niedoskonałościami, to po prostu po taki podkład dla siebie na co dzień sięgać nie powinien. Lub nauczyć się właśnie używać dodatkowych produktów, które będą zakrywać to, co chcemy zakryć, a nie wymagać od tego produktu, żeby to robił. Druga sprawa to jest to, taka cecha jego charakterystyczna, że on daje bardzo taki rozświetlony efekt. Czasami wręcz nawet bardzo mokry efekt. Chociaż przeważnie kiedy on wyschnie, to twarz nie wygląda na mokrą, ale też nie jest jakoś tak całkowicie matowa. To nie jest taki efekt całkowitego matu, bo po prostu widać, że ta skóra jest taka witalna, taka promienna. Dlatego właśnie tak uwielbia się ten produkt do stosowania na sesjach zdjęciowych. On wspaniale wygląda fotografowany. Naprawdę buzia wygląda rewelacyjnie po nim, więc to jest, mówię, kwestia chyba raczej po prostu umiejętnego jego stosowania. A można go stosować na dwa sposoby. Można go wcierać dłońmi, wtedy staje się taki bardziej gumowaty, taki bardziej jakby plastyczny, albo od razu oczywiście bezpośrednio pędzlem na twarz, w sposób rozcierający, nie wklepujący, ponieważ on jest w konsystencji wodnisty. Jest wodnisty, to jest najbardziej wodnisty podkład, jaki możecie spotkać. Proszę bardzo. Po prostu praktycznie jak woda, praktycznie jak woda. W związku z czym on nie ma możliwości nawet dać jakiegoś oszołomiającego krycia. Druga sprawa, jeśli chodzi o nakładanie jego, to jest to, że on, mimo tego, że on sam w sobie jakby pierwotnie nie daje mocnego krycia, to ma w sobie taką wspaniałą cechę, że można to krycie budować. I mimo właśnie nakładania kolejnych warstw, twarz nie wygląda na tapetowatą, nie wyglądamy, jakbyśmy mieli właśnie dużo tego produktu, bo on po prostu wspaniale jakby łączy się poprzez tę warstwy i wtedy uzyskujemy dzięki niemu większe krycie bez efektu maski, bez efektu sztuczności. I to jest taka jego kolejna cecha charakterystyczna, którą warto znać, jeśli chcemy po ten produkt sięgnąć. Następna jego cecha to jest to, że jest wodoodporny. I naprawdę on jest wodoodporny. On praktycznie nałożony na twarz, na niej tak zastyga, że jest nie do zdarcia, jest naprawdę bardzo trwały, bardzo dobry do sesji zdjęciowych, czy właśnie idealne jego zastosowanie jest na lato, po prostu okres letni, kiedy twarz nam się poci, kiedy jest dużo słońca, kiedy pływamy, mamy kontakt z wodą, wtedy on dosyć, że daje właśnie nam delikatne krycie, tylko ujednolica koloryt i nie ma prawa nam nic w ciągu dnia spływać, nasza twarz wygląda promiennie, zdrowo, nie tak ciężko, to w dodatku jeszcze nawet jeśli mamy styczność z tym potem i z tą wodą, to on utrzymuje się w nienagannym stanie. Jeśli śledzicie backstage jakichś światowych pokazów mody, najważniejszych na rynku modowym, no to zauważycie, że podkład jest używany praktycznie na każdym z nich. Także naprawdę jest to ukochany produkt wszystkich profesjonalistów.
Na całym świecie i ja również bez niego pracy sobie nie wyobrażam, podczas kiedy naprawdę sesje, tym bardziej takie do testów dla agencji modelingowych, no właśnie charakteryzują się takim wykończeniem, jakie właśnie oferuje ten produkt, więc jest to naprawdę produkt, bez którego ja sobie swojej pracy po prostu nie wyobrażam. Tym bardziej, że modelki mają przeważnie, chociaż oczywiście nie zawsze, przeważnie mają w dobrym stanie cerę, więc one nie potrzebują do sesji nie wiadomo jak wielkiej tapety, tak? Chodzi nam przeważnie o taki właśnie naturalny dosyć efekt. Bardziej, że do sesji zdjęciowych więcej stosuje się właśnie jakichś, wiecie, produktów do konturowania, które jakby zapełniają i tak czy siak całą przestrzeń twarzy, więc podkład jakby ten taki, który nakłada się na całą twarz, żeby ujednolicił kolory twarzy, jest nie aż tak istotny, tak? Bo on jest tylko pewną bazą, a to, co daje ten efekt, jaki widać na zdjęciach, to, co sprawia, że ta twarz wygląda tak, a nie inaczej, no to jest zasługa już tych następnie nakładanych produktów. Kolejną zaletą ogromną i jego taką cechą również charakterystyczną, poza tym, że daje właśnie niewidzialny i bardzo witalny efekt skóry, to jest to, że on ma jakby takie właściwości HD. W związku z tym właśnie przepięknie fotografuje się i kameruje się i potem wygląda właśnie w jakości HD. Twarz, mimo tego, że on nie daje jakby jej mocnego krycia, tak, przy tam mniejszej ilości warstw, to i tak wygląda nienagannie, wygląda jak po Photoshopie, jest bardzo taka gładka, jakby wyblurowana, jakby troszeczkę taka właśnie oczyszczona z niedoskonałości. To jest dosyć dziwne, bo on ich nie kryje sam sobie, ale daje wrażenie takie, jakby te niedoskonałości zakrył. <laughs> Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Dlatego on wspaniale wygląda fotografowany na zdjęciach czy w formie wideo, ale i też również na żywo. Gdy patrzycie sobie z pewnej odległości w lustro, to już macie wrażenie, tak jak ja teraz patrzę, że ta twarz jest jakby taka, no naprawdę jak po Photoshopie lekkim. Taka gładka, taka jakaś równa, no naprawdę ten koloryt jest niesamowicie wyrównany. Nie wiem, on po prostu jest jakiś niesamowity, tak? Bo on ma te takie cechy naoczne jako sam produkt, które nie powinny dawać takich efektów, tak? A dają takie efekty właśnie, takie niesamowite. Więc to jest troszkę dziwne. Ale myślę, że też nie bez powodu jest on tak ubóstwiany przez profesjonalistów. Tak więc ma właściwości HD, które również widać naocznie, nie tylko w formie fotografii i wideo. Tak więc, jak widzicie, można o tym produkcie gadać i gadać i gadać takie rzeczy, które ciężko powiedzieć o innych produktach, o innych podkładach, tak? Więc jest to taki produkt naprawdę bardzo charakterystyczny i powiedziałabym po prostu takie podsumowanie jednym zdaniem, że jest jedyny w swoim rodzaju. Po prostu. To jest podkład jedyny w swoim rodzaju. Oczywiście są podobne tego typu, Make Up Forever taki ma, nawet Makeup Revolution, natomiast jakby nie było, ten jeszcze jest takim królem w tej kategorii.
Ja nałożę go po prostu wcierając go kulistymi ruchami za pomocą pędzla. Jak powiedziałam, jest rzadki. Znaczy, wiecie co, on jest taki rzadki jak, widzicie, leci. On jest taki rzadki jak Maybelline Affinitone. On bardzo mi przypomina właśnie jego konsystencją. Chociaż Maybelline Affinitone sam w sobie jest, jakby daje większe krycie już przy pierwszej warstwie, tak? Ten jednak jest taki bardziej przezroczysty w swojej formule. No wydawałoby się, że jest dosyć jasny, ale na przykład do mojej dłoni przykładowo, no nie jest to jakiś taki wpadający w biel wręcz, tak? A moim zdaniem no powinien być, skoro jest to jedynka i nie ma jaśniejszego. Jednak jest to N, jest to odcień neutralny, więc wydawałoby się, że powinien być dobry i dla takich chłodnych, i dla ciepłych tonacji, a na pewno dla neutralnych, jaką mam ja. Wiecie jak to jest, ja mogę stosować podkłady u modelek, u klientek, natomiast dopiero jestem w stanie go w pełni ocenić, kiedy wyląduje na mojej twarzy. Nie mam na sobie nic, dosłownie nic, ponieważ jest to produkt, który nakładamy na nakremowaną oczywiście twarz lub z jakąś bazą. Ja bazy nie mam, mam tylko nawilżenie, więc jakiekolwiek późniejsze produkty, kamuflaże, korektory to później. Jeśli oczywiście nakładamy go w formie pędzla kulistymi ruchami, bo jeśli go chcemy wklepać dłońmi, kiedy staje się taki bardziej gumowaty i wtedy jednocześnie też od razu daje lepsze krycie, no to wtedy można oczywiście uprzednio nałożyć sobie jakieś kamuflaże czy korektory, natomiast w tym przypadku lepiej to robić na nagą twarz. Jak widzicie, nałożyłam i praktycznie <laughs> nic nie widać. Wiecie co, odcień okazuje się być dobry. Nie wiem, nie wiem, <laughs> ale ostatnio na modelce właśnie też takiej, w takim odcieniu skóry jak ja nakładałam i on u niej wypadał taki pomarańczowy. Zresztą nie tylko na niej, ale chyba jeszcze na kimś wypadał właśnie pomarańczowy i wtedy ja tak zaczęłam o nim myśleć, że jest zadziwiająco jak na swój numerek ciemny i jak na swoją tonację neutralną dość ciepły, bo pomarańczowy wychodził. Natomiast tutaj no nic takiego czegoś na razie nie widzę. Zresztą go w ogóle ciężko dostrzec. <laughs> On jest naprawdę niewidzialny. I mimo tego, że jest niewidzialny, to on daje taką jakąś, wiecie co, powłokę, że ta twarz jednak wygląda od razu lepiej. Nawet jeśli tutaj te pryszczolki i inne niedoskonałości nie zostają zakryte, to ta skóra od razu już ma się wrażenie, że wygląda lepiej, na taką bardziej promienną, jakąś taką bardziej witalną, nie wiem jak to określić. Na pewno jeśli nakładamy go pędzlem, to on jest nieekonomiczny, ponieważ przez swoją wodnistą <laughs> konsystencję on dosyć daleko wnika w ten pędzel, niewiele go po prostu jakby na twarz się nakłada. Dobrze, teraz nałożę kolejną warstwę.
Bardzo ładnie pachnie. <laughs> Tak, nie wiem, tak owocowo coś. No i dobrze, nałożyłam jego bardzo cienkie dwie warstwy. A tak naprawdę cienkie, ponieważ tego produktu można lać i lać. Jeśli chodzi o jego wykończenie, to ono na początku jest takie mokre, tak jak powiedziałam, natomiast w pewnym czasie to będzie raczej <laughs> schnąć, jakby bardziej robić się takie matowe. Natomiast co jest charakterystyczne w jego wykończeniu, to to, że jest bardzo taki klejący. Jest bardzo klejący, może to nie każdemu odpowiadać, natomiast to jest chyba po prostu wina tego, że on ma te właściwości bardzo trwałe, wodoodporne i to stąd wynika. No i zobaczcie, na pewno przebija się coś, tak? Chociaż podejrzewam, że jakbyśmy dokładali kolejną warstwę, bo naprawdę można tych warstw dokładać dużo, w dalszym ciągu ta twarz będzie wyglądać po prostu na taką czystą, <laughs> jakby nieruszoną jakimiś podkładami, bo jak widać ten podkład jest po prostu niewidzialny. Jak widać, jest niewidzialny. <laughs> Tak, natomiast no, mimo tego, że mamy tutaj jakieś takie niedoskonałości przebijające się, to widać, że twarz jest naprawdę fajnie ujednolicona i co się okazało, odcień ten jest dla mnie idealny. Tutaj jestem zdziwiona bardzo pozytywnie i on naprawdę nie wnika w zmarszczki, nie podkreśla ich jakoś bardziej niż są widoczne normalnie. No mówię, no jest klejące, to jedyne to takie dziwne uczucie, bo w żadnym innym podkładzie raczej takiego uczucia wykończenia nie mam. Po prostu jest niewidoczny, a jednak skóra jest fajnie ujednolicona. Oczywiście teraz należałoby dołożyć jakieś korektory, kamuflaże i wspomóc jakby efekt tego produktu, natomiast to, co on ma robić, czyli ujednolicać ten koloryt i dawać efekt zdrowej, pełnej skóry, to to tutaj się dzieje. I to jest to, za co ja go uwielbiam. Słuchajcie, naprawdę, ja mimo tego, że widzę tutaj jakieś niedoskonałości, to mi się to podoba. I w momencie, kiedy mam lato i jakby tak nie dbam o to, żeby ta moja twarz była naprawdę idealnie zamaskowana, tylko taka bardziej lżejsza po prostu, no to ja bym teraz tak najzwyczajniej w świecie sobie wyszła. Po prostu bym sobie wyszła, dołożyłabym tylko oczywiście na rozświetlacz na okolice pod oczami, natomiast reszta twarzy bardzo mi się podoba. Jak patrzę tak z daleka tutaj w lusterko, to naprawdę super ta twarz jest ujednolicona, a ledwo dwie cieniutkie warstwy i co jest najważniejsze, go w ogóle nie widać. Tak więc, tak samo jak go kocham na innych i w pracy, tak teraz go pokochałam także dla siebie na sobie. Nie będziemy go testować, ponieważ ja Was mogę zapewnić o jego trwałości i myślę, że nie tylko ja, ale także stado profesjonalistów na świecie. No, stosuję go od dłuższego czasu na klientach, modelkach, aktorkach w pracy po prostu. Więc teraz tylko jakby potwierdziłam swoje zdanie także na sobie. Ja mam cerę suchą i jak widać, na cerze suchej on nie zrobił żadnej krzywdy. No naprawdę moja skóra wygląda w tym momencie, jakby nie była niczym ruszona, tylko tyle, że po prostu ma ładniejszy koloryt. I to jest chyba tyle, co mogę na temat tego produktu powiedzieć. Jeśli jakkolwiek ta recenzja i demonstracja dla Was okazała się być przydatna, to oczywiście kciukujcie w górę. Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym odcinku.